Myślę, że nie popełnię tutaj dużego faux pas, twierdząc, że faworyt. Spotkanie rozpoczną zawodnicy Patryka Kuchczyńskiego dzisiaj w białych koszulkach i w czerwonych spodenkach, w jednolitych, ciemnych strojach gospodarze M M T S Kwidzyn. Gogola, zagranie do koła, nie ma bramki. Pomylił się Kelian Janikowski, a chciał to zrobić. Azotom zostaje do rozegrania mecz u siebie z Piotrkowianinem dwudziestego szóstego maja w Dzień Matki. Antolak, Zarzycki jeszcze oddał na prawe skrzydło i tym razem trafia. I proszę bardzo, Łukasz Gogola. I skutecznie. Niedokładne podanie Antolaka, szansa na kontrę, jak to się teraz potoczy, Miliczewicz. No i znowu go zatrzymuje Wojciech Borucki. Powiększa prowadzenie swojego zespołu. Obrona w kole. Łukasz Gogola, najskuteczniejszy zawodnik Azotu w tym sezonie, sto siedemdziesiąt cztery bramki. I jest bramka numer sto siedemdziesiąt pięć. Dikaminia. Rzut z drugiej linii, proszę bardzo, w samo okienko. Dikaminia znowu świetnie tym razem. Igor Malczak. Michał Bekisz. Malczak, indywidualne wejście z wkrętką, proszę bardzo. To było naprawdę Georgia Dikaminia. Górą, ale myślę, że będą się starali tutaj zagrać już na tyle długo ten atak pozycyjny, by spokojnie grać w obronie już z bramkarzem. Antolak, dobrze przeciągnięty rzut. Zarzycki. Zarzycki świetnie broni Łukasz Zakretowicz. Łazarczyk, jeszcze raz do Serba, piłka. Welcz, jest ostrzeżenie o grze pasywnej. Milicewicz fajnie, sprytnie. Milicewicz w górę i do bramki. Wykorzystał pasywność. Maciej Zarzycki, dobre zagranie w tempo, rzut karny i dwie minuty kary dla Wiktora Jankowskiego.
Dichaminia kontra Zakreta, drugie tempo, bramka. dwadzieścia pięć do dwudziestu. Potoczny. Milicewicz. Jovan Milicewicz, ależ piękna bramka. Znakomicie to zrobił. Bardzo trudny rzut z dystansu, który wylądował prosto w okienku. Ale odpowiada też. I świetnie broni Łukasz Zakreta. Gogola. Zarzycki. Dichaminia. Janikowski na pozycji obrotowego. Wrzutka! Piękna akcja. Potoczny w poprzeczkę. Szansa dla Azotów na kontrę. Wkrętka i kolejna bardzo ładna bramka. Decydujecie. Natomiast Gruzin naprawdę może się podobać w tym spotkaniu. Zarzycki. Dichaminia. Zarzycki zamarkował podanie, poszedł dalej. Georgi Dichaminia, pierwsze tempo, bardzo pewnie. Faul w ataku, piłka dla Azotów, Jarosiewicz sam na sam broni Zakreta. Pośpieszył się tutaj Piotrek Jarosiewicz. Tak jest. Nie dał rady Oliver Chruściel. Lewczyk. Potoczny. Malczak. W jednym rogu bramki Cincadze. Instynktownie, ładnie Zurabi Cincadze, bo siła tego rzutu była duża. I bramkę jeszcze zdobywa Georgi Dichaminia. Koniec tego spotkania. M M T S Kwidzyn pokonuje.